Tymczasem pulchna kobieta wciąż kiwała głową. Jej loczki podskakiwały. Tak, każdy z nas kogoś dziś stracił, bo dzisiaj jest dzień cierpienia. Wszystko jest tu, w Księdze Objawienia. Podniosła wyżej książkę, którą przyciskała do piersi. Oczywiście była to Biblia i teraz Clay właściwie zinterpretował błysk w skrytych za szkłami okularków oczach kobiety. To nie było życzliwe zainteresowanie, lecz szaleństwo. No dobra, wystarczy, wszyscy z basenu, powiedział Tom. W jego głosie Clay usłyszał irytację. Zapewne był zły na siebie, że nie zorientował się od razu, z kim mają do czynienia i pozwolił kobiecie nawiązać rozmowę. Oraz niesmak. Oczywiście pulchna kobieta nie zwróciła na niego najmniejszej uwagi, hipnotyzując Alice wzrokiem. Kto miałby ją odciągnąć? Policja, jeśli jeszcze jakaś istniała, była zajęta czym innym. Tu zostali tylko zszokowani, wlokący się uchodźcy, których nic nie obchodziła zwariowana staruszka z Biblią w dłoniach i sztuczną ondulacją. Zawartość flaszy szaleństwa wlała się w głowy niegodziwych, a miasto grzechu stanęło w ogniu od oczyszczającej pochodni Jehowy. Wrzasnęła kobieta, usta miała pomalowane czerwoną szminką, zęby tak równe, że nie mogły być niczym innym jak sztuczną szczęką. A teraz widzicie, jak niewierni uciekają zaprawdę niczym larwy z rozerwanego brzucha. Alice zatkała uszy rękami. Uciszcie ją! Zawołała. Widmowe cienie niedawnych mieszkańców miasta nadal mijały ich obojętnie. Zaledwie kilka osób obrzuciło ich apatycznymi spojrzeniami, po czym znów zapatrzyło się w mrok, w którym gdzieś leżało New Hampshire. Pulchna kobieta perorowała coraz głośniej, z uniesioną Biblią i roziskrzonym wzrokiem, z kołyszącymi się i podrygującymi lokami. Odsłoń uszy, dziewczyno, i wysłuchaj słowa Bożego, zanim pozwolisz, by ci mężczyźni cię uprowadzili i spółkowali z tobą w otwartych wrotach piekieł. Albowiem ujrzałam gwiazdę gorejącą na niebie, a imię tej gwiazdy było Zepsucie, a podążający za nią wielbili Lucyfera, a ci, którzy wielbią Lucyfera, zdążają prosto w czeluście. Clay ją uderzył. W ostatniej chwili osłabił cios, ale uderzenie i tak było wystarczająco silne, żeby zabolał go bark. Okulary podskoczyły pulchnej kobiecie na nosie i opadły. Jej oczy straciły blask i przekręciły się w oczodołach. Kolana ugięły się pod wariatką i Biblia wypadła jej z rąk. Alice, choć oszołomiona i przerażona, oderwała dłonie od uszu i zdążyła złapać księgę.
Tom McCourt chwycił osuwającą się kobietę. Wszystko to wydarzyło się tak płynnie i szybko, jak dobrze przećwiczony układ choreograficzny. Nagle Clay był bliższy załamania niż kiedykolwiek od początku tego szaleństwa. Nie miał pojęcia, dlaczego akurat to wytrąciło go z równowagi bardziej niż widok kilkunastoletniej dziewczyny rozszarpującej zębami gardło kobiecie albo wymachującego nożem biznesmena, albo Ricardiego wiszącego pod sufitem z torbą na głowie. Ale tak właśnie było. Kopnął biznesmena z nożem, Tom także, no ale tamten facet był szalony w inny sposób. Ta staruszka z lokami na głowie była... O Jezu, jęknął. To zwyczajna wariatka, a ja dałem jej w dziób. Zaczął się trząść. Terroryzowała dziewczynę, która dzisiaj straciła matkę, powiedział Tom i Clay uświadomił sobie, że słyszy w jego głosie nie tylko spokój, ale też lodowaty chłód. Postąpiłeś właściwie, poza tym nie zrobiłeś jej nic złego. Już dochodzi do siebie, pomóż mi przenieść ją na pobocze. Dotarli do tego odcinka płatnej autostrady, niekiedy zwanego cudowną milą, a czasem aleją występku, przy którym tłoczyły się sklepy z alkoholem, tanie butiki, sklepy sportowe i jadłodajnie o takich nazwach jak Fuddruckers. Tu wszystkie 6 pasów miejscami zupełnie tarasowały porozbijane albo po prostu porzucone samochody, których kierowcy spanikowali, sięgnęli po telefony komórkowe i oszaleli. Uchodzący w milczeniu lawirowali między przeszkodami, przypominając Clayowi Riddelowi mrówki ewakuujące mrowisko zniszczone butem jakiegoś nieostrożnego przechodnia. Na narożniku niskiego, różowego, splądrowanego budynku wisiała zielona, oświetlona tablica z napisem Maiden Salem Street, zjazd 1/4 mili. Otaczał go nieregularny krąg rozbitego szkła, a zawodzący ze znużeniem alarm powoli dogorywał. Wystarczył rzut oka na neon nad wejściem, by Clay zrozumiał, dlaczego to miejsce stało się celem zainteresowania rabusiów w chwili takiego nieszczęścia. Mr. Big, ogromny wybór tanich alkoholi. Chwycił pulchną staruszkę za jedną rękę, Tom za drugą, a Alice podtrzymała jej głowę. Razem oparli mamroczącą kobietę o jeden ze słupów drogowskazu. Kiedy ją puścili, otworzyła oczy i spojrzała na nich nieprzytomnie. Tom pstryknął palcami przed jej nosem, zamrugała, po czym skupiła wzrok na Clayu.
Ty uderzyłeś mnie, dotknęła palcami szybko rosnącej opuchlizny na szczęce. Bardzo mi zaczął Clay. Jemu może jest przykro, ale mnie wcale, przerwał mu Tom. Powiedział tu tym samym lodowatym tonem. Terroryzowała pani naszą podopieczną. Podopieczną! Kobieta roześmiała się, ale w oczach miała łzy. Podopieczną! Różnie się to nazywa, ale tego określenia jeszcze nie słyszałam. Jakbym nie widziała, co mężczyźni robią z takimi niewinnymi dziewczynkami, szczególnie w takich czasach. Nie cofną się przed żadnym bezeceństwem, przed żadnym wszetecznym uczynkiem. Czy zamknij się, powiedział Tom. Albo tym razem ja cię walnę. A w przeciwieństwie do mojego przyjaciela, który miał szczęście i nie wychował się wśród dewotek, więc nie poznał, z kim ma do czynienia, uderzę z całej siły. To ostatnie ostrzeżenie. Mówiąc to, podsunął kobiecie pod nos zaciśniętą pięść i choć Clay zdążył się już zorientować, że Tom jest dobrze wychowanym, cywilizowanym i zazwyczaj zapewne opanowanym człowiekiem, to jednak nie mógł opanować dreszczu niepokoju na widok jego zaciśniętej pięści, jakby patrzył na złowrogą zapowiedź nadchodzących czasów. Pulchna kobieta też popatrzyła na pięść i milczała. Jedna duża łza spłynęła po jej uróżowanym policzku. Wystarczy to, nic mi nie jest, powiedziała Alice. Tom położył na podołku kobiety jej torbę z rzeczami. Clay dopiero teraz zauważył, że Tom ją zabrał. Wziął Biblię od Alice i z rozmachem wcisnął ją w upierścienione palce staruszki. Zrobił dwa kroki, zatrzymał się i zawrócił. Tom, daj spokój, wystarczy, powiedział Clay. Ale Tom nie zwrócił uwagi na jego słowa. Pochylił się nad opartą o słup kobietą, oparł dłonie na kolanach i widok tych dwojga, pulchnej kobiety w okularkach i niskiego, szczupłego mężczyzny też w okularach, natychmiast skojarzył się Clayowi ze zwariowaną parodią jednej z wczesnych ilustracji do powieści Dickensa. Mam dla ciebie radę, siostro, wycedził Tom. Policja już nie będzie chronić ani ciebie, ani innych nadętych dewotek, z którymi maszerowałaś na ośrodki planowania rodziny albo na klinikę Emily Cathcart w Waltham. Fabryka aborcji splunęła, po czym natychmiast uniosła Biblię, jakby chciała zasłonić się przed ciosem. Tom nie uderzył jej, ale uśmiechnął się ponuro.
Nic nie wiem na temat flaszy szaleństwa, ale na pewno dzisiaj roi się tu od szaleńców. Mam mówić jaśniej? Lwy wydostały się z klatek i być może przekonasz się, że najpierw wzięły na ząb pyskujących chrześcijan. Mniej więcej o 3:00 po południu ktoś bezterminowo zawiesił wam prawo swobody wypowiedzi. Potraktuj to jako dobrą radę. Przeniósł wzrok na Alice Claya, który dostrzegł lekkie drżenie jego ukrytej pod wąsami górnej wargi. Możemy iść? Tak, odparł Clay. O rany, mruknęła Alice, kiedy znów ruszyli w kierunku zjazdu na Salem Street, pozostawiwszy w tyle sklep z tanimi alkoholami. Naprawdę wychowałeś się wśród takich jak ona? Moja matka i jej obie siostry należały do pierwszego kościoła Chrystusa Odkupiciela. Każda z nich traktowała Jezusa jak swojego osobistego Zbawiciela, a Kościół uważał je za gołębice niosące dobrą nowinę. Gdzie jest teraz twoja matka? Zapytał Clay. Tom zerknął na niego spod oka. W niebie. Chyba że łobuzy nie dotrzymali słowa. Szczerze mówiąc, jestem prawie pewien, że tak właśnie się stało.